Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z cudowną modlitwą, dzięki której nabierzesz sił i odwagi do walki ze swymi problemami. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po prywatnej modlitwie. By najlepiej skupić się na Bogu i na tym, co wewnętrzne, delikatnie przymknij oczy. Jeśli wolisz, możesz skupić swój wzrok na krzyżu lub wizerunku Chrystusa. Niech uspokoi się Twoje serce. Niech Twoja dusza przylgnie do Jezusowego serca, tak pełnego miłosierdzia. Pozwól, by to miłosierdzie obmyło Cię z całego trudu dzisiejszego dnia, by orzeźwiło Cię i przepełniło duchowym spokojem. Biblia mówi: ja naród Judy umocnię, wesprę naród Józefa, sprowadzę ich z powrotem, litując się nad nimi. I będzie znowu tak, jakbym ich nigdy nie odrzucił, albowiem ja jestem Pan, ich Bóg. Ja ich wysłucham. Wiara jest siłą, dzięki której każdy mrok zostaje rozświetlony przez światło. Wiara sprawia, że wszystko jest możliwe. Nie widzisz jej, lecz czujesz ją wyraźnie. Jest twoją nadzieją, kiedy wydaje się, że wszystko skończone. Wiara zawsze otworzy ci piękne, nowe drzwi, nowe możliwości. Również do ciebie mówi Bóg, że ulituje się nad tobą, że wysłucha cię w każdym zmartwieniu. Jeśli uwierzysz w to całym sercem, twoja niezachwiana wiara skurczy twój lęk. Będzie stopniowo zmniejszać twój stres i wszystkie trudne emocje, aż w końcu, niezależnie od okoliczności, zostawi cię spokojnym, pełnym zaufania, szczęśliwym.
Bóg zawsze i wszędzie ma dla Ciebie miłosierdzie. Zawsze i wszędzie chce Ci pomóc. Pomyśl teraz, jakie aspekty Twego życia wymagają naprawy, co tak bardzo Cię martwi. Pomyśl, w czym najbardziej potrzebujesz Bożej pomocy. Powiedz teraz Bogu: Panie, na Twoje dłonie składam mój największy ciężar. Błagam, uwolnij mnie od niego. Błagam, Panie, podnieś mnie z kolan. Błagam, Boże, przepełnij moje serce siłą i odwagą. Błagam, prowadź mnie w życiu. Błagam, obdarz mnie spokojem i szczęściem. Boże, wierzę, że z Tobą sobie poradzę. Boże, z Tobą przetrwam każdy trudny czas. Jeśli jest coś, co pragniesz powiedzieć Bogu Ojcu, powiedz Mu to teraz. Całkowicie otwórz przed Nim swe serce. Jeśli wolisz, po prostu pobądź z Nim w ciszy. On i tak wie i rozumie wszystko.
Cokolwiek cię czeka, dasz sobie radę. Wszystko, czego pragniesz, będzie ci dane, jeśli tylko podążysz Bożą drogą. Podążysz za słowami Boga. Boży plan nie zawsze musi wyglądać tak, jak my ludzie byśmy tego chcieli. Ufaj jednak, że Bóg wie lepiej, co dla ciebie dobre. Bóg poprowadzi cię tam, gdzie masz się znaleźć. Nie trać wiary. Każdy twój ból zbliża cię do ukrzyżowanego Chrystusa. Zbliża cię do Jego miłości i miłosierdzia. Dzięki nim wszystko będzie łatwiejsze do przeżycia. Niech Pan Bóg cię błogosławi. Niech podnosi cię z każdego życiowego upadku, nieustannie dodając wiary, sił i nadziei. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.